Mm. Jaka rozmowa poważna.
I have a simple rule. If a machine can speak, kill it. The machine you call E D I, what if she sympathizes with the Geth? We should watch her carefully. Why have you not thrown the Legion machine out the airlock, Commander? There is still time. I still have much to learn about this cycle. I still have much to learn about this cycle.
Okej. Mm. No to jeszcze tylko na dół, do hangaru.
I've always loved the M thirty-five Mako. It's got heart, you know?
Oh, come on. The M forty-four Hammerhead is vastly superior.
Come on, that thing's made of tissue paper. At least the Mako can take a few hits.
I'd hope so. That thing handles like a drunk rhino. No agility whatsoever.
More like a bull that can climb and climb for days.
It only climbs because of its stupid, vertically aligned mass effect fields. Jump or stick. No speed, no lateral movement.
Hey, with a cannon <laughs> like that, who needs to move?
If you want that, why don't you just stick with the old M twenty-nine Grizzly?
Hey, I love that tank.
<laughs> You would be one to love grizzly bears, Mister Vega.
<laughs> What? What's so funny?
Good dog.
<laughs> Okej. No w sumie i Mako, i młot były fajne.
Commander, you flew that Geth fighter out of the Dreadnought?
Actually, Legion did the piloting. I was stuck in a storage compartment with my squad.
Would have loved more time with that ship. Too bad we sent it to Hackett's team so quickly. Is everything okay, Shepard?
Okej. A co James powie? O.
Hey, Shepard. Sounds like you guys had a crazy ride over there.
You could say that.
Sorry I missed it. And that Geth Legion. I know you two have a past, but you sure we can trust it?
Ty wiesz, że ty się teleportowałeś tutaj? Gdzie indziej cię zagadałem?
Legion's not like other Geth. We can trust him.
If you say so. I guess you can't always judge an individual by their species. Look at Sparks. If all the Quarians were like her, we wouldn't be stuck refereeing their war with the Geth.
Sparks?
Yeah, your Quarian friend. The jumpy one with the glowing eyes. Sparks.
Uh-huh.
Crazy that they pick now to start a fight. But I guess the end of life as we know it can make everybody a little loco.
Just a little?
Hey, not everybody's as crazy as you, sir.
<laughs> No i znowu się teleportował tutaj.
I just don't get the Quarian. I really just do not get them. Hey.
Hm, okej. No to polecimy sobie może teraz uratować admirała Korisa.
Garrus mentioned something about you two having some fun next time you're on the Citadel. Don't get into trouble.
No, spokojnie. My i kłopoty. Nie da rady tego połączyć. Pole szczątków getów. To tutaj byliśmy chyba. Uratuj admirała na Ranochu. No i serwer getów. Wyłącz serwer getów. Na razie idziemy do quariańskiej kapsuły. I tutaj weźmiemy sobie weźmiemy sobie Tali, żeby się na Ranochu po raz pierwszy pojawiła w końcu. Myślę, że weźmiemy też Jamesa. Z tego co kojarzę, to on tutaj ma scenkę fajną. Dawno go nie było. Yy, Okej. O, ty masz osiemnaście punktów. Rzeź, umocnienie, granat odłamkowy. A może umocnienie ci damy, żebyś sobie mógł więcej wytrzymywać. Zwiększa siłę i obrażenia od mocy o trzydzieści procent. Ok. I cztery punkty jeszcze. No to poczekasz sobie. Tali ma trzy, to zwiększymy jej może sabotaż. Dobra.
Commander Shepard, this is Admiral Xen. Have you reached Zaal'Koris' escape pod?
Not yet. What's your status?
The civilian fleet has taken significant losses since Zaal'Koris sacrificed his ship to destroy a Geth ground cannon. Searching for their lost admiral is the only thing keeping the captains from panicking.
What makes finding the Admiral a priority?
Despite opposing the invasion, he did an admirable job protecting our civilian ships. Without him, some of our non-combatants are planning to leave the flotilla. Picture the consequences, if you will.
They've lost a leader in a war they didn't want.
Their wants are immaterial. We are committed. Even Zaal'Koris understood the civilian fleet's importance. The invasion would be stalled without a supply chain, after all.
I'll do what I can. Keep your civilians safe.
I make no promises. My own ships must be coordinated for our final strike on Rannoch.
I'm getting some static.
It appears Zaal'Koris crashed within range of a Geth jamming tower. You must disable it to contact him. Make sure to proceed with caution.
Xen? Admiral Xen!
It's been a long time since Admiral Koris left a spaceship. Let's hope he's all right.
We'll see in a minute. Take us in to the tower.
We're taking fire. The Geth installed anti-aircraft guns beside the jamming tower.
We'll have to disable them on foot. Once the guns are gone, you take out the tower.
Right, Commander. Setting you down here.
No, czyli musimy rozwalić wieżę zakłócającą, żeby się skontaktować z Korisem.
My people have been in exile for centuries. To be standing here in the land of my ancestors?
No widzisz, jesteś tutaj. Tak wygląda Rannoch. Bardzo ładnie, skaliście. Nawet jakieś ptaszki sobie latają. Dużo wody. Mhm. No i w tamtą stronę zmierzamy. Czy coś tu gdzieś leży? Chyba na razie nie ma.
Jamming towers, anti-aircraft guns, rockets? Geth must have been building up an army for a while.
They've had three centuries alone down here.
Then I guess we're lucky they're not all wearing nukes for backpacks.
Hmm. Dobra, do góry. O.
Geth!
O nie, jest pirogetów. Oni mają miotacze ognia. Trzeba ich jak najszybciej załatwić. Weźmy tu sondę, wyssanie energii. Okej. O, mógłbym też poużywać tej fali uderzeniowej. No, fajnie wygląda też. Zamiast na przykład odkształcenia można falą chyba uderzeniową. Co tutaj jest na górze? Chyba coś tu było. Albo i nie. O, części geta. Dwa i pół tysiąca.
Nie wiem, to chyba jakieś statki Quarian się też porozbijały, albo fragmenty. Może to właśnie ten Korisa statek. Martwy Quarianin.
They came so far.
We need to radio Zaal'Koris if we're gonna find him. Let's get to that jamming tower.
Wrak. Znowu kredyty. O.
Landmines. Damn it. I could do without the landmines.
Oszczep. O, snajperka. To jest. Ta broń getów, przez Marines Przymierza zwana oszczepem, zawiera ferrofluid przenoszony magnetycznie do komory i wyrzucany z niej ze śmiercionośną prędkością. Ferrofluid zadaje potworne rany, przecinając niemal wszystko na swojej drodze niczym strumień wody pod wysokim ciśnieniem. Emituje przy tym tak ogromne ilości ciepła, że wygląda jak snop światła. Hmm. Okej. Mm-hmm. A mamy kolejne gety, ale jeszcze nas nie widzą. A widzę też miny. O, tutaj są porozkładane. I mamy też chyba rakietowych. Tak, to są rakietowi. Dobra, niech się zbliżą najpierw. O, myślałem, że... A, a nie trafiłem. Mm. O, szybko poszło. No dobra. A weźmy sobie, zmieńmy tę falę uderzeniową na czwórkę. Będzie bliżej.
There's geth dropping in!
O, proszę. Jeszcze was więcej. O, jaki unik zrobił. O, teraz poleciał. O, super, też, też to robi detonację. Jak się trafi. Okej. O, jesteśmy już tak silni, że <laughs> coraz ciężej zginąć. A jeszcze cała masa gry przed nami. <laughs> Hmm. Tutaj nie wejdziemy. Tu nic nie ma. Jakieś rozbite rzeczy, a nic tu nie można zabrać.
Dobra, zapisuję się. O, i mamy jakieś już um, konstrukcje getów.
A A guns ahead.
Mhm. Dobra, tutaj chodźmy, żeby nas... No, no, no. O. <laughs> Mina zadziałała, ci się nawet nie zwrócili uwagi. Oj, nie to. Ej, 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 ej. I teraz nagle wszystko mi się pomieszało. <laughs> Dobra. Mam złe stanowisko, bo oni są wyżej. Musimy się tutaj przenieść. O. No chodź tu. O.
Let's go shut that A A gun off.
Dobra, idziemy. Jeszcze nie ma nawet żadnych łowców. Technologia getów. Był tylko jeden piro. E, chwila. No bo na pewno chyba będziemy szli dalej. Tylko czemu możemy już od razu tutaj zajść? Aha.
One of us needs to take those A A guns offline.
Hm, czyli nas cofnęło jednak. Samo się włączyło. No, ktoś musi wyłączyć i na chwilę być nieobecnym w naszej drużynie. Oczywiście Tali jest specjalistką od techniki, ale zobaczmy, co się stanie, jak weźmiemy Jamesa.
James, get on it.
Uh, tech's not my specialty, but I'll pull a few wires, see what comes out.
<laughs> Tak, właśnie dlatego wybrałem Jamesa <laughs> do tej misji. Żeby się popisał. O, Behemoth. Ty się pokaż. Tali, gdzie ty padłaś obok mnie? No to chociaż tyle. Możemy się leczyć na nim jednocześnie, dzięki temu wyssaniu energii, które mamy.
Yy. Shepard nawet nie trafia. Ty weź mu sondę poślij. Weź ty trafiaj lepiej. Tymi granatami. No naprawdę beznadziejnie celujesz. A mogę sobie nawet tarczę leczyć, jak on nie ma tarczy. O, dobra, była kombinacja biotyczna. Super. Coś tutaj jeszcze.
A A guns down, Commander.
Good. Now let's shut down the two by the tower.
Jednak sobie poradził. O, i pojawili się... Pojawili się łowcy. No dobra. To mamy załatwione. Teraz się tutaj przyjrzyjmy. O, ogniomiot getów! Aktualizacja leksykonu. Hmm. Oczywiście podstawowy. Nowa broń i szkoda, że wcześniej nie zauważyłem. Bo to jest chyba dobra broń. Ogniomiot getów. Podobnie jak strzelba plazmowa getów, ogniomiot nie jest prawdziwą bronią energetyczną. Działko miota skupiska superprzewodzących pierścieni za pomocą pola magnetycznego. Pociski te są skonstruowane w taki sposób, by roztrzaskiwały się przy uderzeniu, a wówczas pomiędzy ich fragmentami wytwarza się łuk elektryczny, obracający je w plazmę. Straszliwe automatyczne wybuchy wchodzą w cel jak palnik do cięcia. Siła rażenia broni zwróciła uwagę służb wywiadowczych zarówno Przymierza, jak i Quarian. Przedstawiły one teorię, że ogniomiot mógł zostać skonstruowany do niszczenia innych getów. W terenie znaleziono dość egzemplarzy broni, by przypuszczać, że wyszła ze stadium prototypu, a rozłam wśród syntetyków mógł wymusić wprowadzenie jej do produkcji. No pewnie jak się pojawili heretycy. Um, dobra. No to mam nadzieję, że udałoby się nam to przetestować w kolejnej walce, że będziemy mogli to zabrać, bo to jest oczywiście broń tylko na chwilę dostępna. Jak mamy taki celownik, to zawsze tak jest, że tylko na chwilę to mamy. Dobra, tutaj, tu chyba się rozejrzałem.
Mm. Ale krótka przebieżka nie zaszkodzi. No i tutaj chciałem wejść, ale mi nie pozwolili. Ulepszenie magazynka, karabin szturmowy i zestaw medyczny. O, i poziom nowy. Nowy poziom. To może od razu wam rozdam punkty. Ym, James, maksymalnie umocnienie. Zwiększa ochronę ob- przed obrażeniami. No to jest fajne. Będziesz więcej wytrzymywał, to masz tylko dwa punkty. Mm-hmm. O. Widzę cię. I co? Nic mi nie zrobiłaś, głupia mina. Tutaj też mamy coś do wzięcia. Modyfikacja rozszarpująca do strzelby. Części geta. Mm.
Shepard, there's someone alive!
You... You heard my message. Send out a distress call.
Radios are down. You a soldier?
Maintenance. Dorn Hatst. I... I clean engine parts.
This place is filled with geth. You should have hidden.
I thought I could buy the other civilians time, fight some geth. There, there were so many. First time I've even held a gun.
Don't move. We've got Medigel.
Oh, I've lost too much blood. Go. Look for the Admiral. Destroy that jamming tower, and you can radio him.
We'll find him, Dorn. I promise.
Please, listen. The civilian fleet didn't want this war. If there's even a chance that Admiral Koris can get us out alive, and my son, tell him, tell Jonah that his father made it to the homeworld.
We will. Rest well, Dornhast vas Rannoch.
Let's get to that tower.
Hmm.
No to idziemy dalej. Ulepszenie magazynka. O, i teraz mamy dwa, dwa miejsca z działami, z działami przeciwlotniczymi. Hmm. Można iść chyba obojętnie w którym kierunku. Może chodźmy najpierw do tego z prawej. O!
Turrets!
Hmm. Jakoś to jakoś super nie działa. To super na pewno działa na behemoty, bo łatwo je trafić tym całym promieniem. Takie zwykłe to niekoniecznie. Także może bym zmienił broń na razie. Jak się pojawi behemot, to weźmiemy sobie to. E, ała, ała, ała. O! I znowu obrywamy. I tutaj jakiś get jest za tym działkiem. O, przeładowało mu się. O, poleciał. Czemu ty masz tarczę? Co to za get dziwny? Latał, mimo że miał tarczę. Nie można było mu nic zrobić. O, i znowu. No nie wiem. No hop, hop. Dobra, tutaj.
Let's go shut that A A gun off.
Tak, teraz możemy użyć tego działka. O, napierśnik Armax Arsenal.
What do you want on the gun?
No, znowu ty.
You're on it, James.
Już masz wprawę.
If you say so.
<laughs> No, do roboty.
The turret looks open for business, Commander.
E, no tak, tak, masz rację. Idziemy tutaj.
More geth!
O, akurat.
Keep shooting.
O.
Something just broke loose.
Behemoth. A całkiem szybko padł.
Guns offline, Commander.
Let's get the last one.
Geth, by the door!
E, a to chyba się... A nie, można. Chociaż nie wszystkich. Tutaj już dalej nie mogę przesunąć się. Dobra. Tutaj drzwi się otworzyły. Ja się szybko przebiegnę. Czy coś tu jeszcze zostało? Mm-hmm. Dobra, chyba nie. No i już się pojawiają. No, trzeba was szybko załatwić. O, to znowu po działko sięgał. A, i James teraz idzie sam. A nie, trzeba kliknąć go. Dobra, to jeszcze się rozejrzę, czy czegoś tu nie ma. Bo przecież może być. Skoro tam było. A jakaś konsola, nie ma tu nic? Dane wieży zakłócającej.
Looks like data on the jamming towers. Could be useful.
Tak, zapomniałem, że mamy tutaj do zdobycia jeszcze technologię chyba zagłuszenia celu, tak się nazywało to zadanie. Na Cytadeli do oddania. Także będziemy mogli teraz oddać. I tu jeszcze zejść możemy. Mm-hmm. No, weź wejdź wyżej. No i zaczynamy.
Who should disable the gun, Shepard?
You're on it, James.
No, James.
If you say so.
Mm. O, Behemoth tuż przed nami.
Dobra, no. O, co wy tak odskakujecie?
Almost got it.
Okej. Gdzieś jeszcze są oprócz tego, bo się ten ukrywa. No, pokaż się. Chyba tylko ty zostałeś.
Guns offline, Commander.
I'll signal the shuttle.
Skąd ty masz flarę? <laughs>
Dawn, it's Zaal'Koris. Are you there? Dawn!
This is Commander Shepard. Dorn didn't make it, Admiral.
He didn't? Ah, I see.
I'm coming in with the shuttle. Where are you?
My surviving crew found their way to a clearing. I'll upload their location.
Stay together. We'll meet you there.
No, the Geth have cut me off. I hear another wave approaching.
Give us your coordinates.
Leave me. My crew will soon be overrun.
So will you.
My people are non-combatants, Shepard. They'll be slaughtered. Rescue them.